Jak jesteś tu nowy, to możesz zostawić suba, no i kliknąć w dzwonek. Wtedy będziesz dostawał powiadomienia o moich filmach. Byłoby mi bardzo miło. <laughs>
Nie odebrał połączenia. No trudno. No kurwa chodzi... <clears throat> O co mi chodzi? O nic mi nie chodzi. Chcę tylko... Chciałem materiały na pranka, a ze skokiem żeśmy się nie dogadali, tak jak wcześniej mówiłem. Nie dostawałem wiadomości.
Marcin pozdrow Marcina i Michała z Niemodlina, Łokietka i Zakolaka pozdro trzy złote.
Jedną dostałem na koniec. Wczoraj chyba. Ale to, to jakoś tak miało, nie wiem, kurwa, no. Trudno, nie? Nie muszę skakać. Mogę sobie na trampolinie, sko- na trampolinie sobie skoczyć, nie Adam?
No jest w białym.
No jest w Białymstoku trampolina, można sobie skoczyć.
No ja też bym sobie skoczył.
No chciałem skoczyć na tym spadochronie bardzo, bo by to było świetne. To by było mega świetne, to by miało dużo wyświetleń i każdy byłby zadowolony. No i by było spoko, ale nie wyszło. Czekajcie chwilę.
Cześć, Raf.
Się, że się bałem, no ale skoczyłem, no. Ale takich rzeczy się nie mówi, kurde, bo to nie wiem, no. Ja mu nie odpisuję, że go olałem. Zamiast mi to napisać, że kurczę, stary, zachowałeś się chujowo, coś tam, coś tam, przeprosiłbym i byłoby gitara. A on pierdoli na tych streamach, robi jakiś Saigon, przychodzi do mnie dwieście ludzi i mi tu płaczą, że kogoś, kurde, olałem, ty. Nawet jakbym olał, to moja prywatna sprawa i co was to obchodzi, kurde. Serio. Już mnie to wkurzyło teraz. Dałem się sprowokować, no, przyznaję się, ale... To jest tak, jak ja bym wam się zwierzał, co mi się dzieje między mną a moją dziewczyną. To są moje sprawy, kurde. Prywatne. Tak samo mam prywatne sprawy ze znajomymi swoimi, z przyjaciółmi.
Nie wiem, no kurwa, umawialiśmy się na skok, to żeśmy się umawiali na pierdolę. Miała być konkretna data, co kiedy, żebym wiedział, kiedy mam dojechać, na którą godzinę. sześćset kilometrów to nie jest taka łatwa sprawa. Tym bardziej, że drogi są chujowe, żeby dojechać do Szczecinka, no jest ciężko dojechać. No kurwa, sześćset kilometrów to człowiek musi być gotowy na taką trasę. Jak dostajesz wiadomość dzień przed, sześć godzin przed, kurwa, skokiem, że jest skok, no to kurwa... Mm, też, no chuj z tym, no mi tam nie zależy, żeby tam skakać, no zajebie sobie skok z bungee i będzie bez, po ptakach. Będzie skok na bungee i po ptakach, no nie musi to być skok na spadochronie. Może to być na bungee i będzie też równie dobrze, no tak mi się wydaje. Chuj, no i tyle, no co, co mam powiedzieć? Trudno, no. Sobie skoczę na bungee i wyje-, wyjebane mam. Dziwnie, że to tak sprawy teraz się załatwia na internecie. Ja muszę też swoim widzom odpowiedzieć, czemu nie skaczę.
Ale Marcin, ty się nie tłumacz, sam ci zaproponował, żebyście skakali, odpowiedziałeś tylko na donata.
No odpowiedziałem tylko na donate, nie?
Odpowiedziałeś na donata.
No a co miałem powiedzieć? No obsrałem się skoku, no to...
No, pisali na grupie, co pisali dzisiaj na grupie, że się obsrałeś, że miałeś skakać z meduzą, nie skoczyłeś, no.
No właśnie o to chodzi, że jestem popychany przez ludzi.
Czego ty się tłumaczysz, no?
No bo oni nie rozumieją, że dostaję milion wiadomości.
On też, on też, przychodzą do niego, wypisują głupotę, on wierzy w to, no.
Mm.
Mógł se wejść i posłuchać, czy coś o nim mówisz, czy nie. Odpowiedziałeś na tego, już prywatne sprawy. Sam zaproponował, odpowiedzieć nie umiesz, no.
A jakie to są prywatne sprawy, jak to kurwa oby nasza widownia wie i jego widownia wie, że miał być skok.
Ale ty nic złego nie mówisz, tylko prawdę. Jakie, a zresztą co to są za prywatne sprawy? Mieliście skoczyć, sam ci zaproponował. No kurczę, piszą do ciebie ludzie, że się obsrałeś. To powiedziałeś, no, że nie dał ci konkretnego, wiesz, yy, konkretnej daty i konkretnej od odpowiedzi, czy skaczecie razem, czy nie.
No tak.
No i tyle powiedziałeś, no. A nie jakieś prywatne sprawy.
No kurwa, ale chodzi o to, że ludzie muszą zrozumieć, że musiałem w jakiś spowiek, w jakikolwiek sposób odpowiedzieć, czemu nie skoczyłem z Meduzą. Przecież przez miesiąc czasu by mi każdy mówił, czemu nie skoczyłem.
Hmm.
No to powiedziałem, czemu nie skoczyłem. No nie dostałem informacji, kurwa, no nie byłem wkołowany w skok, no i chuj. Ale to są chyba sprawy prywatne. No jak taka sprawa może być prywatna, jebany debilu, jeśli kurwa wszyscy widzowie widzieli, że ma być skok? Typie, muszę odpowiedzieć na to pytanie. Co mam być jebany po piździe za to, że nie skoczyłem? To był special, kurwa, na trzysta tysięcy subów. trzysta tysięcy subów to jest kurwa coś, co, co... No jest trzysta tysięcy subów, typie. Ma być skok na trzysta tysięcy. Jak się teraz z tego wywiązać i nie mówić nikomu nic na ten temat? Jest kurwa grupa ludzi, która... Która musi wiedzieć, co się kurwa dzieje w tej sprawie. Co mam siedzieć z zamkniętą mordą, kurwa? Pojebało cię? No pojebało cię, kurwa. Odp- odpowiada- odpowiedziałem na pytanie, kurwa. I chuj, no.
Dobra, Marcin, skończ już temat. Moim zdaniem to on, to jak tak jak ty puściłeś to, co on o tobie gadał, to on się brzydko dla mnie zachował, nie? O Jezus, bo gada o mnie, dobra, a w dupie to mam, niech se gada i w ogóle co, jeszcze gadałeś, ani no, złego słowa na niego nie powiedziałeś, no.
No nie, odpowiedziałem ludziom, kurwa, dlaczego nie skaczę? No tak.
No. Jeszcze powiedzieć na końcu, że masz go za kolegę, dobrze mu życzysz, no, a on słuch, nie wiem, czyta jakieś bzdury na czacie i się sugeruje tym, no.
Ja pierdolę. Mm.
Jeszcze on nie gada sobie w dupie to mam, o Jezus, no naprawdę.
Dobra, chill.
Dorosły facet, no. Koniec tematu, już będziecie chcieli, to sobie wyjaśnicie po streamie i już, a nie.
Nie, gościu.